Jesteśmy na pierwszym ćwierćfinale turnieju głównego pięćdziesiątego ósmego Rosenhof Darek Cup. I na pierwszym planie Oliwia Mazurek ze Zgorzelca gra przeciwko Arek Małyszek Zawidów. Turniej główny, gramy jednego seta do sześciu i cztery jeden prowadzi Arek. jeden cztery zero trzydzieści. Oliwia na Arka. Pierwszy ćwierćfinał turnieju głównego. No, drugi serwis. O, jaka lufa.
O to chodzi, trzymaj Oliwier, koncentracja.
Po trzydzieści. Ładna akcja Oliwii. Świetny serwis i kończący forehand.
No i kto tą akcję wygra? Kapitalnie. Kapitalna akcja. No, tutaj Oliwia się popisała. Świetne zakończenie akcji wolejem. No i czterdzieści trzydzieści. Szansa na skrócenie wyniku na cztery dwa. <clears throat> Tak, to było interesujące.